Światło Chrystusa, Bogu niech będą dzięki.
Przychodzę dziś do Ciebie, Boże. Wiem, na pewno mi pomożesz. Jesteś lekarzem serc złamanych, Bogiem, który opatruje rany. Wielki jest mój Pan. On cały świat w swym ręku ma. Nie muszę się już więcej bać. Tobie ufam. Przychodzę dziś do Ciebie, Boże, wiem, na pewno mi pomożesz. Jesteś jedynym źródłem siły, schronieniem, wiarą dziś wyznaję pokój. Wielki jest mój Pan. On cały świat w swym ręku ma. Nie muszę się już więcej bać. Tobie ufam. Niech się trzęsie ziemia, niech się burzy piach. Chcę patrzeć w górę, gdzie nadzieja ma. Niech wody mórz się pienią, niech mocno wieje wiatr. Kiedy wszystko minie, będę dalej śpiewać. Niech się trzęsie ziemia, niech się burzy piach. Chcę patrzeć w górę, gdzie nadzieja ma. Niech wody mórz się pienią, niech mocno wieje wiatr. Kiedy wszystko minie, będę dalej śpiewać. Wielki jest mój Pan. On cały świat w swym ręku ma. Nie muszę, nie muszę się już więcej bać. Mój Boże, Tobie ufam. Wielki, wielki jest mój Pan. On cały świat w swym ręku ma. Nie muszę, nie muszę się już więcej bać. Ja Tobie ufam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Niepokalana. Witam serdecznie Was wszystkich po dłuższej przerwie związanej z pielgrzymką do Medjugorje. Wróciliśmy wczoraj cało i zdrowo, szczęśliwie.
do naszych domów. Był to niezwykle błogosławiony czas wspólnej modlitwy, wspólnej radości, śpiewów i nawiedzania właśnie wielu błogosławionych, świętych miejsc formacji naszej też wspólnej w ramach apostolatu Jezusa Maryi pod opieką duchową kustosza Sanktuarium Świętego Józefa, którego obraz widzicie tutaj w, też pod, przy świecy. To jest właśnie obraz pokazujący świętego Józefa trzymającego dzieciątko Jezus. Ojciec Kamil był naszym przewodnikiem duchowym, pięknie poprowadził też naszą, naszą grupę. Bardzo się cieszę i dziękuję Bogu właśnie za niego i za każdą właśnie osobę, która była z nami. Widzę, że jest Mariola, która, którą serdecznie pozdrawiam. No i, i Ulę pozdrawiam, i Anię z Warszawy, i <clears throat> Alicję, no i wszystkie osoby, które były z nami, ale też pozdrawiam was, kochani, którzy łączyliście się z nami duchowo poprzez modlitwę, poprzez tą łączność z Medjugorje. Bardzo, bardzo za to dziękuję w imieniu nas wszystkich. Była to naprawdę piękna, błogosławiona pielgrzymka, dobry czas spotkania z sercem Jezusa przez niepokalane serce Maryi. Wiele wspólnych radości, no i wspomnień zostanie w naszych sercach. Wierzę głęboko, że będziemy owocować tym czasem właśnie, że będą dobre owoce z tej pielgrzymki, więc cieszę się i raduję. No i też idźmy dalej, idźmy dalej. Prośmy Boże miłosierdzie dla nas, dla naszych rodzin, dla całego świata. Prośmy za duszami w czysto cierpiącymi, za zmarłych z naszych rodzin, znajomych. Proszę też szczególnie za arcybiskupa Hosera, za, za ty, tymi, którzy posługiwali, właśnie byli organizatorami, pilotami pielgrzymek, jak Ania, jak Piotr, którzy odeszli do wieczności. Proszę też za wszystkimi konającymi, prośmy, którzy dzisiaj odejdą do wieczności, za wszystkich chorych, opętanych, za tych, którzy są zniewole-, mają jakieś zniewolenia nałogami, o uwolnienie. Prośmy za tymi, którzy jeszcze nie poznali miłości Bożej albo poznając ją poprzez sakramenty odrzucili ją, plują dzisiaj na Kościół, na kapłanów. Prośmy o odnowę duchową <clears throat> całego, całej, całego narodu naszego, o silną wiarę na wzór świętego Maksymiliana, świętej siostry Faustyny, szczególnie też dla, tymi, dla tych, którzy przewodzą duchowo naszemu narodowi. Polecam was wszystkich, te wszystkie intencje, które macie w sercu, które dzisiaj przynosimy na modlitwę w duchu wdzięczności też za pielgrzymkę, za ten błogosławiony czas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Święty Maksymilianie, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święty Szarbelu, módl się za nami. Błogosławiony księże Michale Sopoćko, módl się za nami. Błogosławiony Jerzy Popiełuszko, módl się za nami. Błogosławiony, błogosławiony kardynale Wyszyński, módl się za nami. Sługu Boży Rutulo Dolindo, módl się za nami. Modlitwa uwalniająca tysiąc dusz czyśćca świętej Gertrudy. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci krew Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa w połączeniu ze wszystkimi mszami dzisiaj <clears throat> na całym świecie odprawianymi za dusze w, w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na całym świecie, w Kościele Powszechnym, w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Bóg zapłać, kochani, za wspólną modlitwę w ramach właśnie Godziny Bożego Miłosierdzia. I wracając właśnie do Katechizmu Kościoła Świętego, wsłuchajmy się w kolejne słowa.
Paragraf drugi. Po, połączył się z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, począł się z Ducha Świętego, czterysta osiemdziesiąt cztery. I kolejne. Zwiastowanie Maryi zapoczątkowuje pełnię czasu, to znaczy wypełnienie czasu obietnic i przygotowań. Maryja jest powołana do poczęcia tego, w którym zamieszka cała pełnia bóstwo na sposób ciała. Boska odpowiedź na jej pytanie, jakże się to stanie, skoro nie znam męża, mówi o mocy Ducha Świętego. Duch Święty stąpi na ciebie. Posłanie Ducha Świętego jest zawsze połączone z posłaniem Syna i skierowane do Niego. Duch Święty, który jest Panem i Ożywicielem, zostaje posłany, aby uświęcić łono Maryi Dziewicy i w sposób boski uczynić je płodnym. Sprawia on, że Maryja poczęła wiecznego Syna Ojca w człowieczeństwie, które wziął od niej. Jedyny Syn Ojca, poczęty jako człowiek w łonie Maryi Dziewicy, jest Chrystusem, to znaczy namaszczonym przez Ducha Świętego od początku swego ziemskiego życia, chociaż będzie objawiał się stopniowo pasterzom, mędrcom, Janowi Chrzcicielowi, uczniom. Całe życie Jezusa Chrystusa będzie więc ukazywać, że Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą. Narodził się z Maryi Dziewicy. Wiara katolicka w odniesieniu do Maryi opiera się na wierze w Chrystusa, a to, czego naucza ona o Maryi, wyjaśnia z kolei wiarę w Chrystusa. Przeznaczenie Maryi. Zesłał Bóg Syna swego, lecz by utworzyć mu ciało, chciał wolnej współpracy stworzenia. W tym celu Bóg odwiecznie wybrał na matkę swego Syna córkę Izraela, młodą Żydówkę z Nazaretu w Galilei, dziewicę poślubioną mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Była zaś wolą Ojca, by, było zaś wolą Ojca Miłosierdzia, aby wcielenie poprzedziła zgoda tej, która przeznaczona została na matkę, by w ten sposób, podobnie jak niewiasta przyczyniła się do śmierci, tak również niewiasta przyczyniła się do życia. Posłanie Maryi zostało przygotowane w Starym Przymierzu przez posłanie wielu świętych kobiet. Mimo swojego nieposłuszeństwa Ewa już na początku otrzymuje obietnicę potomstwa, które odniesie zwycięstwo nad złem, oraz obietnicę, że będzie matką wszystkich żyjących. Na mocy tej obietnicy Sara poczęła syna mimo swego podeszłego wieku. Wbrew wszelkim ludzkim oczekiwaniom Bóg wybiera to, co było uważane za niemocne i słabe, by pokazać wierność swojej obietnicy. Annę, matkę Samuela, Deborę, Rut, Judytę, Esterę oraz wiele innych kobiet. Maryja zajmuje pierwsze miejsce wśród pokornych i ubogich Pana, którzy z ufnością oczekują od Niego zbawienia i dostępują Go. Wraz z nią wreszcie, wzniosłą córą Syjonu, po długim oczekiwaniu spełnienia obietnicy, przychodzi pełnia czasu i nastaje nowa ekonomia zbawienia. Niepokalane poczęcie, aby być matką Zbawiciela, została obdarzona przez Boga godnymi tak wielkiego zadania darami. W chwili zwiastowania anioł Gabriel pozdrawia ją jako pełnią łaski. Istotnie, by móc dać dobrowolne przyzwolenie wiary na zapowiedź swego powołania, było konieczne, aby Maryja była całkowicie przeniknięta przez łaskę Bożą. W ciągu wieków Kościół uświadomił sobie, że Maryja napełniona łaską przez Boga została odkupiona od chwili swego poczęcia. Właśnie to wyraża dogmat niepokalanego poczęcia ogłoszony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku przez papieża Piusa dziewiątego.
Najświętsza Maryja Dziewica od pierwszej chwili swego poczęcia przez łaskę i szczególny przywilej Boga Wszechmogącego na mocy przewidzianych zasług Jezusa Chrystusa, Zbawiciela rodzaju ludzkiego, została zachowana nienaruszona od wszelkiej zmazy grzechu pierworodnego. Maryja została ubogacona od pierwszej chwili poczęcia blaskami szczególnej zaiste świętości. Świętość ta pochodzi w całości od Chrystusa. Jest ona odkupiona w sposób wznioślejszy ze względu na zasługi swego Syna. Bardziej niż wszystkie inne osoby stworzone, Ojciec napełnił ją wszelkim błogosławieństwem na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Wybrał ją z miłości przed założeniem świata, aby była święta i nieskalana przed Jego obliczem. Ojcowie tradycji wschodniej nazywają Maryję całą świętą, Panagia, czczą ją jako wolną od wszelkiej zmazy grzechowej, jakby utworzoną przez Ducha Świętego i ukształtowaną jako nowe stworzenie. Dzięki łasce Bożej Maryja przez całe życie pozostała wolna od wszelkiego grzechu osobistego. Niech mi się stanie według słowa Twego. Na zapowiedź, że poradzi, porodzi Syna Najwyższego, nie znając męża, mocą Ducha Świętego, Maryja odpowiedziała posłuszeństwem wiary, pewna, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Łukasz jeden, wersety trzydzieści siedem trzydzieści osiem. W ten sposób, zgadzając się na Słowo Boże, Maryja stała się matką Jezusa i przyjmując całym sercem Bożą wolę zbawienia, w czym nie przeszkodził jej żaden grzech, oddała się całkowicie osobie i dziełu swego Syna, by dzięki łasce Bożej pod zwierzchnictwem Syna i w zjednoczeniu z Nim służyć tajemnicy odkupienia. Jak powiada święty Ireneusz, będąc posłuszną, stała się przyczyną zbawienia zarówno dla siebie, jak i dla całego rodzaju ludzkiego. To też niemało ojców starożytnych w swoim nauczaniu chętnie wraz z nim stwierdza: węzeł splątany przez nieposłuszeństwo Ewy rozwiązany został przez posłuszeństwo Maryi. Co związała przez niewierność dziewica Ewa, to dziewica Maryja rozwiązała przez wiarę. Przeprowadziwszy zaś to porównanie z Ewą, nazywają Maryję matkę, matką żyjących i niejednokrotnie stwierdzają śmierć przez Ewę, życie przez Maryję, boskie macierzyństwo Maryi. Maryja, nazywana w Ewangeliach Matką Jezusa, już przed narodzeniem swego Syna jest ogłoszona przez Elżbietę pod natchnieniem Ducha Świętego, Matką mojego Pana. Istotnie ten, którego poczęła jako człowieka z Ducha Świętego i który prawdziwie stał się jej synem według ciała, nie jest nikim innym jak wiecznym Synem Ojca, drugą osobą Trójcy Świętej. Kościół wyznaje, że Maryja jest rzeczywiście Matką Bożą, Theotokos. Dziewictwo Maryi. Już w pierwszych symbolach wiary Kościół wyznawał, że Jezus został poczęty jedynie przez moc Ducha Świętego w łonie Dziewicy Maryi, stwierdzając także aspekt cielesny tego wydarzenia. Jezus został poczęty z Ducha Świętego bez nasienia męskiego. Ojcowie Kościoła widzą w dziewiczym poczęciu znak, że to rzeczywiście Syn Boży przyszedł w człowieczeństwie podobnym do naszego. W ten sposób mówi święty Ignacy Antiocheński, początek drugiego wieku. Jesteście mocno przekonani, że nasz Pan jest rzeczywiście z rodu Dawida według ciała, Synem Bożym według woli i mocy Bożej, prawdziwie narodzonym z dziewicy. On był prawdziwie w swoim ciele, przybity do krzyża pod Poncjuszem Piłatem, prawdziwie cierpiał, także prawdziwie zmartwychwstał.
Opowiadanie, Opowiadania ewangeliczne uznają dziewicze poczęcie za dzieło Boże, przekraczające wszelkie rozumienie i wszelkie ludzkie możliwości. Z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło, mówi anioł do Józefa do, o Maryi, jego małżonce. <clears throat> Kościół widzi w tym wypełnienie Bożej obietnicy danej przez proroka Izajasza. Oto dziewica pocznie i porodzi syna. Zaniepokojone pojenie wywołał niekiedy fakt milczenia Ewangelii Świętego Marka i listów Nowego Testamentu o dziewiczym poczęciu przez Maryję. Można było także stawiać sobie pytanie, czy nie chodzi tu o jakieś legendy lub konstrukcje teologiczne bez podstaw historycznych. Trzeba na to odpowiedzieć, że wiara w dziewicze poczęcie Jezusa spotkała się z żywą opozycją, drw- drwinami i nieporozumieniem ze strony niewierzących Żydów i pogan. Nie była ona motywowana mitologią pogańską czy jakąś adaptacją ówczesnej idei. Sens tego wydarzenia jest dostępny tylko dla wiary, która widzi go w powiązaniu tajemnic między sobą, w całości misteriów Chrystusa, od wcielenia aż do Paschy. Już święty Ignacy Antiocheński świadczy o tym powiązaniu. Książę tego świata nie znał dziewictwa Maryi i jej rozwiązania, jak również śmierci Pana. Te trzy niezwykłe tajemnice wypełniły się w milczeniu Boga. Maryja zawsze dziewica. Pogłębienie wiary w dziewicze macierzyństwo Maryi doprowadziło Kościół do wyznania jej rzeczywistego i trwałego dziewictwa, także w zrodzeniu Syna Bożego, który stał się człowiekiem. Istotnie, narodzenie Chrystusa nie naruszyło jej dziewiczej czystości, lecz ją uświęciło. Liturgia Kościoła, czyli Maryję jako czci Maryję jako Aipatetenos, zawsze dziewicę. Aiparthenos. Niekiedy jest wysuwany w tym miejscu zarzut, że Pismo Święte mówi o braciach i siostrach Jezusa. Kościół zawsze przyjmował, że te fragmenty nie odnoszą się do innych dzieci Maryi Dziewicy. W rzeczywistości Jakub i Józef, jego bracia, są synami innej Marii, należącej do kobiet usługujących Chrystusowi, określanej w znaczący sposób jako druga Maria. Chodzi tu o bliskich krewnych Jezusa według wyrażenia znanego w Starym Testamencie. Jezus jest jedynym synem Maryi. Macierzyństwo duchowe Maryi rozciąga się jednak na wszystkich ludzi, których Jezus przyszedł zbawić. Maryja zrodziła syna, którego Bóg ustanowił pierworodnym między wielu braćmi, to znaczy między wiernymi, w których zrodzeniu i wychowaniu współdziała swą miłością macierzyńską. To na tyle na dzisiaj. Jutro o dziewiczy, dziewicze macierzyństwo Maryi w zamyśle Bożym. Kochani, dziękuję za, za waszą obecność, za wspólną modlitwę. No i co? Dobrego popołudnia, życzę dobrego obiadu, jeśli jeszcze nie jedliście, dobrego przeżywania tego czasu łaski, czasu miłosierdzia, w którym żyjemy, oczekując na ponowne przyjście Pana Jezusa. Przyjdź już, Panie Jezu, przyjdź, Panie Jezu. Amen.
Niech nam Bóg błogosławi i sprzyja ze swym Synem Jezusem Miłosiernym i oblubieńcem świętym Józefem, Niepokalana Maryja. Szczęść Boże. A dla tych, którzy są, mieszkają w Poznaniu, bo w okolicach, zapraszam w środę o osiemnastej do Sanktuarium Świętego Józefa. Odbędzie się msza święta dziękczynna za właśnie naszą pielgrzymkę, którą też odpa-, odprawi ojciec, ym, Kamil, kustosz Sanktuarium Świętego Józefa w Poznaniu. Zapraszam, pozdrawiam. Do zobaczenia o dwudziestej trzydzieści w wiecz-, wieczerniku z Królową Pokoju. Ave Maria.